Witam Państwa bardzo serdecznie. Dzisiejszą recenzję poświęcę książce Sundial Catriony Ward. Ksią... Główną bohaterką jest Rob, żona i matka dwójki dzieci. Ma piękny dom na przedmieściach i wydaje się, że jest szczęśliwa. Jednak nasza bohaterka boi się o swoją najstarszą córkę, czyli Kali, która zbiera drobne kości i szepcze do wymyślonych przez siebie przyjaciół. Rob dostrzega w dziewczynce mrok, który przypomina jej o przeszłości, od której uciekła i boi się o bezpieczeństwo swojej drugiej córki. Kobieta postanawia zabrać Kali do domu swojego dzieciństwa, czyli Sundial, położonego głęboko na pustyni. Tam będzie musiała dokonać strasznego wyboru. Jest to książka bardzo mroczna, dosyć też ciężka i obfitująca w różne wydarzenia. Niemalże można uznać, że w tych, że w jakiś sposób bohaterowie, czasami mam wrażenie, czy, zastanawiam się, czy bohaterowie tej książki stopniowo nie, popeł- nie popadają w obłęd w miarę jak akcja się rozwija, bo takie też miałem wrażenie i czasami nawet sam nie byłem pewien, co w tej książce się faktycznie dzieje. Jest, jest to książka tak nieoczywista jak filmy Davida Lyncha i równie ciężka co Requiem dla snu momentami. Czasami naprawdę musiałem przerywać lekturę i pomyśleć, zaraz, co tu się praktycznie wydarzyło, bo nie jestem do końca przekonany. I polecam miłośnikom książek bardzo nieoczywistych, takich bardzo dziwnych, no i bardzo mrocznych. A w razie jak, a jeśli ktoś woli czytać w formie elektronicznej, to tutaj jest Inkbook.